Spotkałem ostatnio jedną kobietę w Grecji i po pół godziny rozmowy powiedziała mi, że ma takie wrażenie, że jakbym dostał 1 000 000 złotych, to do jutra rozdałbym ten 1 000 000 złotych ludziom. Może dlatego ta grupa. W mojej grupie publikuję wszystkie promocje lotnicze, które znajdę danego dnia na internecie i po prostu je udostępnię u siebie. Robię to chyba tylko po to, żeby ludzie nie przepłacali. Strasznie nie lubię marnowania pieniędzy. Szczególnie jeśli nie jest to konieczne. I nie wiem, czy ja jestem jakimś misjonarzem, czy co, ale jakoś tak wewnętrznie czuję, że chciałbym ludzi nauczyć trochę odwagi i żeby wiedzieli, że ceny z biur podróży to jest jednak o wiele, wiele zawyżona cena i faktyczna cena podróży nie jest taka droga. Wymyśliłem sobie teraz chyba dla jeden powód. Ludzie często mają mnie za jakiegoś bogacza, bo ceny porównują właśnie z tym, co jest w biurze podróży albo na pierwszy lepszy termin w wyszukiwarkach. A co trzeba pamiętać, promocje są w danym terminie. To nie jest tak, że jak ja kupiłem bilet za 700 zł, to znaczy, że na każdy inny miesiąc też za tyle będzie. Chociażby dzisiaj trafiła się fajna promocja, bo Iran za 500 zł. Ze 3-4 dni temu sam <laughs> byłem tak podekscytowany tą promocją, że nie wiedziałem w ogóle, co zrobić. Ale kupiłem finalnie bilety za 723 zł do Nowego Jorku z Warszawy. O, ktoś tu przyjechał chyba. No, także wracając do tematu, kupiłem sobie bilet do Nowego Jorku za 723 zł, ale już pół godziny wcześniej wrzuciłem to do grupy w ogóle bez myśli, że będę kupował. Wrzucałem też promocję o prywatnym samolocie na Zanzibarze za stówę bodajże, 120 zł. Także jakiś czas temu poleciałem na Palau, na drugim końcu świata. Możecie sobie sprawdzić, a w sumie to zobaczcie. Właśnie tam poleciałem za $200, co w dwie strony, żeby nie było. Ja zawsze jak o bilecie mówię to w dwie strony. Grupę założyłem jakoś w lutym tego roku, czyli 6 miesięcy temu, pół roku temu. Właśnie przekroczyliśmy 10 tysięcy, dlatego 10 tysięcy osób w grupie, dlatego też ten filmik. No cieszę się, bo wiesz, ja zakładałem sobie tą grupę z myślą, że będę wrzucał promocje dla znajomych, niech będzie 200-500 osób. A tu jednak Jakiś taki boom się na to zrobił, z czego jestem bardzo zadowolony. I też po części to rozumiem, bo po prostu ludzie, wy, którzy są tam w tej grupie, ufacie mi, no bo ja relacjonuję te swoje podróże i pokazuję, jak faktycznie to jest. No także ja się cieszę. No i co? Mam nadzieję, że w grupie będzie jeszcze 100 milionów innych osób. Nie, tyle to Polaków nie ma. No chyba że po angielsku zacznę pisać. W grupie, jak i na wszystkich innych moich social media nie ma żadnych reklam, bo ja nie zarabiam z podróżowania ani z tych blogów, vlogów, Instagramów. Także nie musicie się martwić. Jedynie siebie promuję, no bo w ten sposób buduję bazę ludzi. Nie wiem, do czego dążę z tą grupą. Chyba tylko do tego, żeby poszerzać wiedzę ludzi. A wiesz, to jest moja pasja. Ja lubię sobie te loty sprawdzać, <laughs> nawet jeśli nie kupuję. Przez ostatnie kilka miesięcy nic nie kupowałem. A dla mnie to frajda, jak se, wiesz, zamiast przeglądać jakieś głupoty na pudelku, to ja se sprawdzam ceny lotów. I czemu się nie podzielić? Żydem nie jestem. Z całym szacunkiem dla Żydów. W sensie tak się mówi w Polsce. Pamiętajcie też, że możecie mnie śledzić na Instagramie Podróże z Hubertem, na YouTubie Podróże z Hubertem. Na YouTubie mi najbardziej zależy, więc jeśli nie subskrybujecie, to subskrybujcie. Nic te cyfry nie zmieniają, ale wiesz, jak robisz filmy i coraz więcej osób przybywa, to się bardziej chce robić. No i wchodźcie do tej grupy, no nie przepłacajcie w biurach podróży. Ja też biurem podróży nie jestem, pamiętajcie, więc nie piszcie do mnie: Huberta, zorganizujesz mi wycieczkę do Tajlandii od tego do tego, tyle dzieci, tyle chcemy wydać. Nie załatwię, dobra? Ale korzystajcie z tych promocji, które wrzucam, korzystajcie z tych poradników, które wrzucam. To nie jest żadna tajemna wiedza. Ja cały czas po prostu innymi słowy ubieram to samo, bo do ludzi jakoś trzeba dotrzeć różnymi sposobami. Ale ja nie mam żadnej tajemnej wiedzy, ja po prostu jestem nerdem komputerowym i siedzę przy tym komputerze całe dnie i se czytam i po prostu kalkuluję wszystko, co możliwe i wrzucam co najlepsze. No dobra, tak chciałem tylko coś tam napomsknąć na temat mojej grupy na YouTubie, bo może nie wszyscy wiecie. Zapraszam, zostań podróżniczym hubciem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, a kolejny odcinek nie wiem kiedy, ale może niedługo. Dobra, cześć.